Siemaneczko, dzisiaj damy królikom parowane ziemniaki ze śrutą, więc zaczynajmy. Już nałożone, wstawimy teraz do klatek. Króliki ładnie jedzą. Proszę bardzo, już młode powoli wychodzą z gniazda. I jak wyjdą, to nagram taki odcinek informacyjny. To będzie najprawdopodobniej następny odcinek. I pokażę, jak młode harcują po klatce. Link do stron na Facebooku macie w opisie. No i co, to wszystko na ten odcinek. Trzymajcie się, cześć.